Wojtek Makowski, zapraszam na rozmowę. A dzisiaj moim gościem jest Rafał Sadownik, pracownik Departamentu do Spraw Dostępności w PFRON. W całym cyklu programu PFRON wspiera dostępność rozmawiamy właśnie o tytułowej dostępności i o wielu zjawiskach i pojęciach, które się z nią wiążą. Natomiast przypomnijmy dzisiaj naszym widzom, czym jest ta nasza tytułowa dostępność.
To jest dobre pytanie, bo dostępność często jest dosyć pobieżnie rozumiana, a, a, a należy ją rozumieć przede wszystkim jako właściwość środowiska. I to samo środowisko też należy definiować bardzo szeroko, to znaczy to może być przestrzeń fizyczna, może być to rzeczywistość cyfrowa, mogą to być produkty, usługi, także oczywiście też systemy informacyjno-komunikacyjne. To jest, są te cechy tych wszystkich rzeczy, które sprawiają, że wszyscy możemy na równych zasadach korzystać ze świata nas otaczającego.
Cały czas nawiązujemy do tych przestrzeni, produktów i usług stricte publicznych, bo na nie oddziałuje ustawa o dostępności.
Rzeczywiście, no, podstawą jest zapewnienie jakby dostępności w zakresie usług publicznych i przestrzeni wspólnych, przestrzeni publicznych miejskich, ale również wiejskich.
Jak wiemy z naszych rozmów, ale pewnie niejednokrotnie również z autopsji, często jest tak, że są pewne bariery. Spotykamy się z sytuacjami, kiedy tej dostępności brak.
Zgadza się i bariera też jest dobrze zdefiniowana moim zdaniem, to znaczy to jest każda przeszkoda, każde utrudnienie natury architektonicznej, komunikacyjnej czy cyfrowej, które utrudnia bądź uniemożliwia nam korzystanie na równych zasadach i to należy podkreślić, że tutaj po raz drugi pojawia się to określenie tak zwane równe zasady, czyli chodzi o to, żebyśmy wszyscy w taki sam sposób mieli możliwość korzystania z przestrzeni publicznej.
Istnieje kilka sposobów, a konkretnie trzy sposobów, za pośrednictwem których możemy sobie radzić z tymi barierami, w jakiś sposób oddziaływać na podmioty publiczne, kiedy nie zapewniają nam tej y, odpowiedniej dostępności. I jednym z takich sposobów jest informacja. Może zechciałbyś nam przybliżyć troszeczkę, na czym polega taka informacja o braku dostępności.
Prawo do tego, żeby każdy obywatel mógł poinformować podmiot publiczny o, o braku dostępności w jakimś zakresie, jest zapisana bezpośrednio w ustawie dotyczącej zapewniania dostępności w artykule dwudziestym dziewiątym. I to jest o tyle ważne, że jakby jest to potwierdzone po prostu w, poprzez literę ustawy do tego, że każdy z nas może poinformować podmiot publiczny o tym, że coś nie do końca funkcjonuje dobrze tak, jak powinno w jego działalności. I to ma takie podwójne moim zdaniem znaczenie. Z jednej strony oczywiście chodzi o to, żeby zwracać uwagę, ale to też ma y, taką formę edukacyjną i to bym chciał podkreślić, że nie zawsze wszyscy y, możemy mieć wiedzę na temat y, dostępności, czy jej zakresu, czy barier, które, które na co dzień nam towarzyszą, a możemy sobie nie zdawać z, z ich istnienia w ogóle sprawy. I taka informacja przez każdego przez nas udzielona podmiotowi może zwrócić po prostu na to uwagę.
Każdy z nas może złożyć taką informację, czy tylko osoby ze szczególnymi potrzebami?
Każdy z nas może taką informację przekazać podmiotowi publicznemu. Tutaj zapraszam na stronę dostępność kropka p f r o n kropka org kropka p l. Tam są formularze, ale można również po prostu wysłać maila do instytucji publicznej i poinformować o tym, że w jakimś zakresie dostępność powinna być zapewniona.
Zatem możemy złożyć taką informację przez stronę, możemy zrobić to mailowo i czego możemy się spodziewać po złożeniu takiej informacji?
Podmiot publiczny powinien nas poinformować o tym, że przede wszystkim otrzymał to, tą informację od nas oraz o, o tym, że planuje zadziałać w jakiś sposób, żeby tą barierę usunąć i tutaj oczywiście w zależności od bariery są najróżniejsze sposoby, żeby sobie z nią poradzić.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu również dziękuję za obecność i zapraszam przed telewizory już na kolejny odcinek naszego cyklu. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.